1 i 6 ustawy z dnia 29 sierpnia 1997 roku o ochronie danych osobowych wezwał Radę Gminy do usunięcia naruszenia prawa poprzez uchylenie uchwały Rady Gminy Krzęcin z dnia 30 czerwca 2016 roku numer rzymskie 14 łamane przez 113 arabskie przez 2016 w sprawie przyjęcia regulaminu udzielania pomocy materialnej o charakterze socjalnym dla uczniów zamieszkałych na terenie gminy Krzęcin. Opublikowane to zostało w Dzienniku Urzędowym Województwa Zachodniopomorskiego z 2016 roku pod pozycją 3224. Zarzucając tej uchwale następujące naruszenia i niezgodności z przepisami ustawy z dnia 7 września 1991 roku o systemie oświaty. Po pierwsze, zmiana treści paragrafu 1 uchwały, zmiana treści paragrafu 3 uchwały, zmiana treści paragrafu 5 uchwały, 6, 7, paragrafu 9 ustęp 1 i 2, paragrafu 10 ustęp 4 i 5 tejże uchwały, paragrafu 11 ustęp 2 i 5, paragrafu 12 ustęp 2 uchwały, zmiana treści paragrafu 16 uchwały, zmiana załącznika nr 2 do regulaminu i artykułu na podstawie artykułu 63 paragraf 1 Kodeksu Postępowania Administracyjnego. Zmiana treści uchwały Rady Gminy, Szanowni Państwo, będzie przedmiotem odrębnej uchwały, którą zaproponujemy Państwu do rozpatrzenia. Stanie to się nie w dniu dzisiejszym. Dzisiaj, Szanowni Państwo, w tym projekcie uchwały odpowiadamy tylko jakby na pytanie, czy ta uchwała, czy ten złożony do usunięcia naruszenia prawa wniosek był słuszny, zasadny i jak go uznajemy i na ile i jak. Ten projekt uchwały, który Państwo otrzymaliście, zawiera treść taką, że uznaje się za zasadne do usunięcia naruszenia prawa złożone przez tego pana na uchwałę w części dotyczącej treści paragrafu 9 ustęp 3 uchwały, treści paragrafu 11 ustęp 3 i 4 uchwały, treści Paragrafu 13 uchwały, treści paragrafu 14 uchwały i treści paragrafu 15 uchwały. Te uznajemy za bezzasadne. A po dokonaniu z kolei analizy zarzutów zawartych w tym wezwaniu, za zasadne uznajemy następujące zarzuty. Zmiana treści paragrafu 1 uchwały, zmiana treści, zostanie zmieniona treść, gdyż uznajemy, że wezwanie było zasadne. Paragrafu 3, 5, 6, paragrafu 7 ustęp 2 uchwały, paragrafu 9 ustęp 1 i 2 uchwały. I tu zwrócę Państwu uwagę na to, co macie w uzasadnieniu. <clears throat> Również treści paragrafu 10 ustęp 4 i 5 uchwały. W tym miejscu, Szanowni Państwo, chciałbym zgłosić autopoprawkę polegającą na tym, że w paragrafie pierwszym projektu uchwały, odszukajcie sobie Państwo to miejsce, zabrakło w wyniku prac redakcyjnych, bo jak widzicie w uzasadnieniu jest, a w projekcie uchwały nie ma, po słowach paragraf 9 ustęp 1 ustęp 2 przecinek, powinno być jeszcze paragraf 10 ustęp 2, paragraf 10 ustęp 4 i 5 przecinek, dopiero paragraf 11 ustęp 2 i tak dalej. Dostaliście Państwo tę autopoprawkę w czasie przerwy rozłożoną i wyraźnie kolorem zaznaczono, co ona zawiera. Tak? Teraz, Szanowni Państwo, dalej uznajemy, że należy również uznać i zmienić treść paragrafu 11 ustęp 2 i 5 uchwały, treść paragrafu 12 ustęp 2 uchwały, paragrafu 16 i będzie to zmiana w zmianach załącznika numer 2 do tego regulaminu.
Co teraz, jakie przyczyny są uznania, nieuznania omawianych przeze mnie fragmentów tej uchwały naszej Rady Gminy Krzęcina? Przyczyną uwzględnienia wyżej wskazanych zarzutów jest modyfikacja przepisów ustawy o systemie oświaty i brak zapisów szczegółowych. Natomiast zarzuty podnoszone w przedmiotowym wezwaniu do usunięcia naruszenia prawa w części dotyczącej paragrafu 3 uchwały Rada Gminy Krzęcin uznaje za bezzasadne i odmawia ich uwzględnienia z następujących powodów. W zakresie zarzutu odnoszącego się do paragrafu 9 ust. 3 uchwały należy zauważyć, iż jest on bezzasadny, albowiem z kolei paragraf 9 treści w ustępie 3, paragraf 11 w ustępie 3, paragraf i 4, paragraf 13, paragraf 14 i paragraf 15 Regulaminu udzielania pomocy o charakterze socjalnym dla uczniów zamieszkałych na terenie gminy Krzęcin wskazano jedynie miejsce składania wniosków o stypendia szkolne, a nie sposób ich wnoszenia. Miejsce, co daje naszym zdaniem swobodę wnioskodawcom w wyborze formy wnoszenia wyżej wymienionych dokumentów, o których mowa jest w artykule 63. Paragraf 1, szanowni Państwo, Kodeksu Postępowania Administracyjnego. Organ przyznający zatem stypendium szkolne nie ogranicza w żaden sposób wnioskodawców tylko do jednej formy składania wniosków, dając im tym samym pełną swobodę i możliwość wniesienia wniosku, a formularz, który tam jest, może być tylko dla nich formularzem pomocniczym. Odnosząc się natomiast do zarzutów podnoszonych przez skarżącego w zakresie dokonywania w sposób niezgodny z artykułem 118 rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia 20 czerwca 2002 roku w sprawie zasad techniki prawodawczej w treści regulaminu w paragrafie 9 ust. 3 powtórzeń przepisów ustawy o systemie oświaty, wyżej wskazane zarzuty uznać należy za bezzasadne. Dlaczego? Prawdą jest tak naprawdę, że powtórzeń nie powinno się stosować, ale jak wynika ze stanowiska prezentowanego w orzecznictwie sądów administracyjnych, które Rada Gminy Krzęcin sądzę, że podzieli, jak chociażby z wyroku Sądu Administracyjnego we Wrocławiu, cytuję: niekiedy konieczne jest przytoczenie w uchwale Rady Gminy zapisów ustawowych, gdyż dzięki takiemu zabiegowi akt prawa miejscowego stanie się czytelny i zrozumiały. Szanowni Państwo, do regulaminu, jak się przyznaje stypendia, to prawie wszyscy sięgają. Ci, którzy z tego mają zamiar skorzystać. Ale czy już gdzieś tam daleko sięgają do ustaw? Raczej nie. Stąd w naszym regulaminie, który Państwo przyjęliście, powielone faktycznie są zapisy z ustawy o systemie oświaty. I dlatego a czemu teraz ten wnioskujący może nie ma dostępu do ustawy o systemie oświaty, może jest to utrudnione. W ten sposób, wychodząc naprzeciw po prostu, zawarto te powtórzenia. Szanowni Państwo, z tych względów, o których powiedziałem wcześniej, nie uwzględniono wezwania do usunięcia naruszenia prawa złożonego przez pana, tak jak mówiłem wcześniej, w dniu 15 stycznia 2016 roku i dlatego proponuję, aby Rada uznała te zapisy jako, ten wniosek w tej części jako bezzasadny. Uchwała w sprawie zmiany uchwały Rady Gminy Krzęcin z dnia 30 czerwca 2016 roku w sprawie przyjęcia regulaminu udzielania pomocy materialnej o charakterze socjalnym dla uczniów zamieszkałych na terenie gminy Krzęcin, uwzględniająca wyżej wskazane kwestie poruszane w wezwaniu do usunięcia naruszenia prawa, tak jak powiedziałem już, stanowić będzie przedmiot odrębnej uchwały, którą Państwu zaproponujemy i będzie podjęta w terminie do 2 miesięcy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu sekretarzowi. Czy komisje zajmowały się uchwałą?
Tak, Komisja Budżetu i Finansów korzystała z wyjaśnień pana sekretarza, tak jak dzisiaj tu wyjaśniał i to wszystko przyjęliśmy, te wyjaśnienia i proponujemy przyjąć tą.
Dziękuję bardzo. Komisja rolnictwa nie zajmowała. Czy są jakieś pytania od pań i panów radnych? Nie widzę. W takim razie przechodzę do głosowania.
Kto z Pań i Panów Radnych jest za przyjęciem uchwały nr 18 przez 141 przez 2016 Rady Gminy Krzęcin z dnia 8 grudnia 2016 roku w sprawie rozpatrzenia wezwania do usunięcia naruszenia prawa? Ja nie będę czytał tego wszystkiego, tu macie Państwo wszystko rozpisane, przeczytam tylko, że paragraf 4. Argumenty prawne i faktyczne decydujące o zajętym stanowisku zawiera uzasadnienie do niniejszej uchwały. Paragraf 5. Zobowiązać przewodniczącego Rady Gminy Krzęcin do poinformowania wnoszącego o wezwanie o zajętym przez Radę Gminy Krzęcin stanowisku. Paragraf 6. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Pań i Panów jest za przyjęciem projektu uchwały wraz z tą oto poprawką, czyli wstawieniem tego paragrafu 10 ust. 4 i 5? Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że głosowało 13 radnych. Wszyscy radni byli za przyjęciem projektu uchwały. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu 10. Interpelacja, zapytania i wnioski radnych. Bardzo proszę, czy panie i panowie mają jakieś pytania, interpelacje? Proszę o konkretne formułowanie pytań do konkretnych osób. Bardzo proszę, radny Tomasz Bogdanowicz.
Bardzo starą sprawę, XIX-wieczną. No i bardzo poruszana. Chciałbym za pośrednictwem gminy wezwać powiat, aby zabezpieczył swój budynek w postaci pałacu w Granowie przed wchodzeniem tam osób niepowołanych. I druga sprawa, już mniej stara, ale też stara, odnośnie drogi Krzęcin-Granowo. Czy powiat zamierza przeprowadzać tam jakieś bieżące naprawy nawierzchni? Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Od radnych? Bardzo proszę, radny Cieślewkiewicz.
Tak, chciałbym wystąpić z takim wnioskiem, żeby wystąpić do gmin Dolnej Odry, żeby rozplakatowali coś w rodzaju informacji dotyczącej wystawiania gabarytów, bo nie ma ogłoszenia żadnego o tym, kiedy będą gabaryty wywożone. Na dzień dzisiejszy już są wystawki wszędzie i to zaczyna się wszystko rozwalać, po kolei zaczynają się problemy.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan radny.
Ja mam pytanie, bo jako komisarz kultury i oświaty pytamy o budynek w Granowie. Tam dalej jest tam nieczynny.
Tak.
Kwestii
Aha, dobrze. Czy kiedy będzie ktoś zatrudniony? Dobrze. Czy są jeszcze jakieś pytania? Proszę bardzo.
Pierwsze to mam takie podziękowanie dla kolegi, który operuje powiatem, albo mało powiedziane, <laughs> za spełnienie prośby taką i wykonane te wycięcie topoli, to jest raz. Bardzo teraz pięknie ta powiatówka wygląda. I teraz druga prośba do powiatu to by było sadzenie drzew w to miejsce, ale nie takich drzew łamiących, wielkich, mających, no, jak jarzębina czerwona.
Słuchaj, niech każdy młody ojciec zasadzi jedno drzewo i już będą posadzone.
Proszę o ciszę.
Nawet w czynie społecznym możemy sadzić.
Tak.
Bardzo dziękuję.
I to jest jeszcze jedna prośba taka, bo na tym zakręcie koło państwa dzikich, no są jak wszędzie, widzę jadąc samochodem te wykonanie na tych zakrętach, no to obramowanie z blachy, nie? Przeważnie wszędzie światła są pourywane. Czy może w zamian tego zrobić taki kamizelkowy obrys, czyli farbą? To może by nie oberwali, a to by naprawdę nadało kunsztu tej drogi i widoczności.
Dobrze, dziękuję bardzo. Radna Kowalczyk, bardzo proszę.
Tak, ja też w sprawie tych studzienek, kiedyś żeśmy mówili, żeby poczyścić te studzienki, no i w porządku, ale teraz ja mieszkam w takim tutaj rejonie, gdzie tych liści pełno, z tych lip leci i to tak dużo, że po prostu trzeba przyczepą wywozić. No a jak się nie wywiezie, no to wszystko w tych studzienkach siedzi, bo woda niesie i zbliżamy się do zimy i praktycznie nie wiadomo, jaka ona będzie, ale zawsze tak było i też zgłaszałam, że przez Chłopowo jadą ciężarówki ze żwirem, te co posypują, ale w Chłopowie nie posypują, tylko jadą. Także bardzo bym chciała, żeby może powiat uwzględnił tą drogę. Przecież u nas jeżdżą te ciężkie ładunki z drewnem, nie ma jeszcze chodników, ludzie chodzą i zawsze się boimy o jakieś nieszczęście. Lepiej zapobiegać, jak później analizować, dlaczego tak się stało. I bardzo bym prosiła, w jakiś sposób, żeby ta droga, jak będzie taka potrzeba gołoleć, czy co była posypywana, jak jadą przez Chłopowo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Informuję tylko, że radny Stefan Bodnar opuścił obrady. Jest nas 12 radnych w tej chwili na sali. Czy jeszcze ktoś ma jakieś pytania, uwagi? Bardzo proszę, radny Mika.
<clears throat> Panie Przewodniczący, ja mam taki wniosek. Otóż oficjalnie chciałbym złożyć dzisiaj ustny wniosek, jutro go ponowię pisemnie, o przekazanie mi pełnej dokumentacji w postaci kserokopii dowodów zakupu, czy to faktur, czy paragonów, jeżeli chodzi o zakupy oleju napędowego do wszystkich jednostek organizacyjnych, od wszystkich jednostek organizacyjnych, które podlegają tutaj gminie. Faktury te chciałbym, żeby obejmowały okres od 1 stycznia 2016 roku do 30 listopada 2016 roku. To tak. I jeszcze jedno mam taką małą może prośbę do pana przewodniczącego. Czy jest taka możliwość, aby opinię, a może pani mecenas jakoś, nie wiem, miała taką możliwość wcześniejszego zapoznania się z projektami uchwał, żeby uniknąć takich, no powiedzmy, zdarzeń jak dzisiaj, gdzie przyjmujemy projekt uchwały w sprawie rozpatrzenia wezwania do usunięcia naruszenia prawa, gdzie mamy 11 błędów. Dzisiaj ja, używając mojej skromnej wiedzy prawniczej, no, potrafiłem przesunąć przyjęcie uchwały w czasie. No nie wiem, to nie stanowi to jakiejś dobrej laurki dla naszej rady, także prosiłbym jeszcze uwzględnienie tego wniosku. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeżeli nie ma więcej pytań, w takim razie proszę pana wójta, ale tu widzę, że część pytań jest bardziej skierowana do tutaj pana radnego Grabowskiego.
Tak, zupełnie krótko, bo tak naprawdę tutaj powiem, że te wszystkie wnioski, które są złożone i adresowane do powiatu choszczeńskiego, czy też do Powiatowego Zarządu Dróg, przekażemy.
Także
A więc tutaj wniosek pana Tomka odnośnie pałacu w Granowie. Stary problem, który ciągle jednak nie jest do końca rozwiązany. Dalej kwestia tutaj różnych wniosków do Powiatowego Zarządu Dróg. Jest jeden, dwa wnioski, które przekażę kierownikowi Januszowi Suchorskiemu. I jeden wniosek też, bym powiedział, natury zewnętrznej, dotyczący ZGDO. To tutaj, jeśli chodzi o wielkie gabaryty, to na stronie internetowej już umieszczona jest informacja z terminarzem Natomiast do Gablot, ze względu na termin tych dużych gabarytów, w najbliższym czasie ta informacja też pójdzie i wszyscy mieszkańcy zostaną z wyprzedzeniem oczywiście poinformowani, bo już takie informacje do nas, do urzędu dotarły. Dalej, jeśli chodzi o wniosek pana radnego Michty dotyczący tych faktur na zakup oleju napędowego, no, nie widzę przeszkód, oczywiście przekażę wszystkim kierownikom, natomiast dobrze byłoby, żeby tego typu wnioski no, jednak uzasadniać. To znaczy tak, że no, wiąże się to z pewnymi czynnościami, a tych urzędnikom nie brakuje, więc jeśli tego typu wnioski wysuwamy, to rozumiem, że musi być poważne uzasadnienie i warto je sformułować, no, bo mówię, żeby nie było podejrzenia o to, że ktoś specjalnie składa tylko wniosek, żeby zadać komuś trudu i wysiłku, więc tu warto takie uzasadnienie wskazać, żeby było jasne, że jest to wniosek uzasadniony, tak?
Później jutro na piśmie będzie uzasadnienie. Nie.
Co do drugiej kwestii, to muszę powiedzieć, no, proszę zachować spokój, bo pan radny stażem jest stosunkowo niewielkim, w związku z tym tak to jest, że zarówno w Sejmie, jak i w Radzie Gminy, czy Radzie Powiatu, czy we wszystkich organach opiniodawczych, uchwałodawczych na etapie procedowania okazują się różne usterki, czasami można powiedzieć, że też i błędy czysto pisarskie, a czasami po prostu zmienia się podejście do niektórych proponowanych regulacji, tak? I w związku z tym nie jest to nic nadzwyczajnego. Ja jak pracuję w samorządzie od 2002 roku na szczeblu także samorządu powiatowego, to proszę mi wierzyć, że takie zdarzenia się trafiają, zdarzają i nie ma w tym nic złego. Źle by było, gdyby nie wyciągać wniosków i gdyby na przykład, tak jak pan radny słusznie zauważył, próbować na siłę forsować coś, co zostało zauważone, że jest niewłaściwe, tak? Więc najważniejsze, wyciągajmy wnioski, naprawiajmy to. Tutaj dziękuję za, bym powiedział, zweryfikowanie, aczkolwiek znowu powiem, że nic się też wielkiego nie stało, bo o ile mi wiadomo, chyba że się mylę, proszę mnie sekretarzu sprostować, to w tych konsultacjach, które były, ani w terminie do 30 listopada, ani po tym terminie dzisiaj po sesji od żadnej organizacji pozarządowych nie wpłynęła najmniejsza uwaga czy wniosek, tak? Te uwagi i wnioski, które można złożyć, one przecież są potem analizowane przez Radę, mogą być przyjęte, mogą nie być przyjęte.
I równie dobrze po wysłaniu już materiałów na sesję również mogły spływać i można było na sesji te wnioski przedstawić, więc tutaj też bym powiedział, nic wielkiego się nie wydarzyło, ale rzeczywiście wspomniany termin 30 listopada na złożenie wniosku sugerował, jakby to był tylko tydzień. To jest niezgodne, w związku z tym uznajemy rację, ale myślę to, że Rada potrafi zauważyć, że opozycja ma rację, w związku z tym wycofano ten projekt uchwały. A więc myślę, że to jest przykład raczej dobrej praktyki niż złej.
Dziękuję bardzo panu wójtowi. Pan radny Ogonowski odpowie na